Hej widzowie, dzisiaj odcinek z Blokowa, bo wiecie, no na Anarchii już nie gram. Będzie w tym tygodniu film z Temu, z Anarchii z Temu. Teraz zagramy tutaj na chwilę. W sensie tutaj nawet fajny serwer, można tutaj budować różne fajne rzeczy i grać ogólnie. Nie ma tutaj jakoś dużo graczy, ale taki lepsze to niż pyk na pewno. No dzisiaj zbudujemy bazę i wchodzę tam. I zacząłem budować bazę. No to tak wnerwia. Dobra. O, mój kolega. Nie, no wiem, dobra. Dzwonię do niego.
No, siema.
Siema. To ty do mnie piszesz na MSG?
No pisałem ci dzisiaj przyjdziesz.
Ale nie, ale na tym serwerze, co ci powiedziałem. Ej, gramy?
Nie.
Gramy?
Gdzie? Podaj mi IP. Anarchia?
Nie, nie, blokowo.pl. Tutaj będę trochę.
A, dobra.
No wiem, nie przeszkadzasz.
Jak mam zmienić? Okej.
Już mam chyba tak. Dobra, to ja
Kręci na mojej, to idę na
jeszcze podam te IP, bo...
Idę na ulepszenia.
No tak.
Ej, to się nie da wyrzucać przedmiotów.
No teraz masz działać. No nareszcie.
U mnie to jest generator.
S, S.
No i tutaj będziemy próbować to zrobić mój
Czekaj, włącz kamerę. O, jest! Dałem, odebrałem. Czekaj chwilę, bo...
Przestań udostępniać ekran. Teraz pokazuję siebie.
Soreczkę.
Teraz cię widzę. Nie, teraz cię widzę twoją głowę. Udostępniłeś kamerkę.
Poczekaj.
Widzę cię.
Ten co kamerkę swoją.
No rzeczywiście. Powiedz mi, czy teraz widzisz...
Udostępnij swój ekran i wybierasz ekran z Minecrafta, nie jakiś randomowy.
Teraz widzisz?
Nie.
Chwila.
Strata czasu na udostępnienie tego.
Mam na razie ekran z twoją rozmową i tylko z tym. Nie no, normalnie jestem na tym serwerze i wszystko działa.
No to wejdź na tryb lifestyle i się tepnij. TPA, TPA topka kili.
Czekaj chwilę.
Mam nick top, gram z niku topka kili jak coś.
Okej.
Jaki ty masz nick?
O! Chwila. 3, 3, 2, 2, 3, 3. 3, 3.
O, widzę, widzę, widzę. Napiszę ci na MSG. Elo. To wpisz TPA topka kili.
No to tepa, ty, O, P, K, A, K, I.
Wyskoczyć.
Halo? O!
Teraz?
Pozwolisz się raz zabić, żebym miał serce.
A co mi dasz?
Właśnie jeszcze nie wiem. Właśnie szukam czegoś, co mogę ci dać.
Okej. Ja dam to.
1, 2, 3.
Pół przedmiotu.
Nieważne. Gdzie jest przycisk?
Ja tak coś E, Z, E. No dziwne. Co mi dubijesz?
Jak nie wiesz, w którym, jak się sprzedaje na rynek, to ci zaraz pokażę. Bo skomplikowane to trochę.
Bo ja bym chciał coś wystawić, żeby zarobić pierwszą kasę, wiesz, o co chodzi.
No to musisz wpisać ach, s, l, l,
A
cena i ilość. Najpierw cena, a potem ilość.
Okej. To Leon, szukajmy bambusów, ja nam ogarnę dirta na całą farmę.
Okej. Szukam wam.
Tego wszystkiego. I później podsumowujemy nasze dropy.
No.
A wiesz, co jest najlepsze?
Co?
Że ta lifestyle nie jest aż tak bardzo zgrifowany.
No.
W sensie, że nie ma takiego grifu. Nie to co na anarchii, bo tam wszystko jest zgrifowane.
Wiem. No. Fajny serwer, nie?
No, fajne. A ty jesteś w tej dżungli?
Tak, już szukam bambusów.
Chory lub chora?
To ja ci idę jeszcze pomóc.
Ja jestem.
Prośbę.
No. No.
Zacznijmy już tą farmę robić.
Okej. Ale to chodźmy na tego mojego, chodźmy do mojej bazy.
No wysył. Okej. Ja już